Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami dziś w całej Polsce miały miejsce protesty rolników i nie inaczej było w powiecie szczecineckim. Zebrani o godzinie jedenastej gospodarze po krótkim spotkaniu z mediami wsiedli do traktorów i w asyście policji wyruszyli na drogę krajową numer jedenaście. Do godziny czternastej w powolnym tempie kursowali pomiędzy ulicą Poprzeczną w Szczecinku oraz Sokolnikiem pod miejscowością Nowe Gonne. Protest miał za zadanie przede wszystkim zwrócić uwagę zarówno społeczeństwa, jak i rządzących na pogarszającą się sytuację gospodarstw rolnych. Szalejące ceny nie ominęły również tej branży. Rosną koszty nie tylko paliwa, ale i chociażby nawozów. Tych ostatnich nawet o kilkaset procent na przestrzeni ostatnich miesięcy. Powodem wyrażania głośnego protestu były też między innymi założenia tak zwanego Zielonego Ładu, który zdaniem rolników nawet zagraża bezpieczeństwu kraju. Dodać do tego wszystkiego należy również problemy odpychane przez władze od lat, między innymi regulacje kwestii odszkodowań za suszę, czy też ubezpieczeń rolniczych. Jak podkreślali uczestnicy demonstracji, próba dialogu z włodarzami kraju na nic się zdała, stąd też dzisiejsze działania. Wtorkowy protest pod Szczecinkiem nie był jedynym w regionie. Ciągniki pojawiły się również na drogach krajowych numer sześć, dziesięć, dwadzieścia i dwadzieścia pięć. Utrudnienia w ruchu spotkać można było na trasach Biesiekierz-Sianów, Bobolice-Biały Bór, Rzesznikowo-Karlino, Czaplinek-Złocieniec i Wierzchowo-Złocieniec.